Nie.
Ja kocham Myersa, więc...
Czyk, cz, cz.
Koszmar?
Nie, co to? Boże, nie, haguszka!
Nie ga... Nie.
Ruina!
Ta bejtuje na siebie? Jezu, ja się boję, nienawidzę tego killera.
Idź stąd, pas paskudniku jeden.
Szukaj, szukaj heksa.
E, jest,
To, to ja wezmę...
Szukaj heksa lepiej.
Ja biorę misję, idę, szuk...
ba to jest baby hack, to jest baby hack.
idę, szuk... idę szukać ruiny.
On, on jest strasznym bambikiem.
No ty się na pedał lupuj.
Jednego trapa jej zjarałem, jak co.
Ej, no przydałoby się tego heksa, ale chyba póki co to swojego, swoją jedną nogę w dupę zajść.
E, zgubiła mnie. E, alt F cztery! Nie, dobra, <laughs> zatrzymała się na chwilę.
Zaraz, zaraz zrobię, zaraz zrobię, spokojnie.
Czyli, czy, czy.
Puść mnie!
Nie.
Na siebie! A nie, dobra.
No jak?
Nie chcę się tepać. Nie znajdziemy tak łatwo.
<laughs> Popisałeś.
No właśnie, bo ja próbuję znaleźć na początku mapy.
Widzicie?
Na siebie?
Tepnę się.
Na siebie, na siebie.
Ty?
No już, już, już.
O Jezu, nie, nie, nie.
Ja... Nie los.
Jaja jak berety, panowie.
O Jezu, niechlujny rzeźnik, mniam.
A, a czyli nie, nie robię adepta.
Queen. Nie, nie.
Rozstawię trapa.
Ja się przyzwyczaiłam, mój przyjaciel lepszy niż nasi killery.
E, na siebie, na siebie znowu, prowokuję.
Pomóc ci przy mainie?
E, ja przy mainie w sumie jestem, czekaj, e, wezmę balansa, użyję. Która szopka?
Ta tutaj.
O szlak! Jezu, ile tu jest trapów! Która ta?
Ale wy dobrze gracie.
Nie wiem.
Jezus!
Nie, nie ta, nie ta.
<laughs> To jest za dużo szafek.
Co skoczyła?
Tutaj, Ksawery, gdzie jesteś?
Ja wbiegłem w trzy trapy naraz.
Te, teraz ta.
No nie ma przy bramie.
Yy, ktoś jest koło gabinetu w sumie?
Czekaj, muszę zescreenować.
Jestem przy bramie i ono też jest. Widzi?
Elpiak.
Czekaj, skończę.
Goni, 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 goni.
Ja gabinet idę.
E, nie, zostawiła.
Dziękuję.
Nie wiem, co ona robi. E, goni.
Ej, nie ma gena w gabinecie, ty.
Nie, stawia trapy. I ona trapuje tego gena, e, przy którym zaczynaliśmy. Nie wiem dlaczego. Bejtuje na siebie.
Mm, może jakiś fetysz?
Tepnął się?
Dziękuję.
Tata, na mnie, na mnie, na mnie.
Gdzie?
Jest, mam ten klucz pamięci.
Jej trapy bejtuje.
Jej.
Ej, Elpiak, stój!
No gdzie ty? A, tu.
Ta.
Weź mnie podotykaj.
Nie odpuści teraz.
Ej, ta ruina jest zniszczona czy nie w końcu?
Ej, jest coś zbugowanego.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, wciąż jest.
Nie, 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 nie. Nie da się znaleźć.
A, bo my drugiej strony mapy w ogóle nie przeszukaliśmy.
Ja właśnie, ja właśnie...
Zapo e...
Ja biegam cały czas.
A, bo ona... Ona u mnie jest.
Jeszcze nic nie widziałam. Ja, o matko!
Błagam, bejtuj.
Ale się, ale się przestraszyłam.
Jezu, dzięki Bogu już martwy prawie byłem.
Uważaj.
Gdzie jesteś?
Spoko, ja jestem na środku.
Na siebie. E...
Zostawiła mnie.
Ja? Ja ruiny nie mam.
Gabi- w koło gabinetu tu jest, gdzieś w okolicach.
E, cały czas mnie goni.
A, bo ona zatrapowała cały gabinet, co dziwka.
E, męczy się trochę ze mną, szczerze.
O kurde, ty kur...
<laughs> Tepie się, tepie się, tepie się.
<laughs> Elpiak dostał spodnie.
<laughs> Na siebie znowu. <laughs> Nie tepie.
O Jezusku!
Nie tepnie się. Zmęcz... Zmęczę ją, zmęczę ją.
Nie, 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 nie.
Eee, była, było.
Dobrze. Harasuj ją psychicznie.
E, disconnect.
Koleżanka, wrac
Nie, dobra,
Cześć.
wracaj tu.
dobra, dobra, dobra. Zawahała się kolejny raz.
Się ta ruina obsrana.
Na siebie z powrotem? <laughs> Znowu goni.
<laughs> Tylko że ona dostanie, ona dostanie tak na głowę.
Dzięks. Ona lokomocji dostanie blisko.
<laughs> Znowu polet.
Lokomotiv, ty. Jak to tu kręci przed chwilą tego gena?
Ty, bo tak... Nie wiem.
Jestem w łazience.
Mam, mam, mam ruinę, mam ruinę, mam ruinę.
Ej, niż, dobra, w końcu.
O, dzień dobry.
Cześć!
Uciekaj. Nie, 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 nie zrzucaj. Z...
To przez przypadek nie chciałam tego zrobić w ogóle, ale ja bym chciała ją na siebie wziąć. O właśnie.
O, a, tego trapa nie widziałem.
Żebyś miał spokój na chwilę.
Nie no, luz, ja się świetnie bawię.
Tam.
Czyli prawdopodobnie do mnie.
Czekaj, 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 mam, mam pomysł, mam pomysł.
O, od, od strony lobby jest na pewno. Przede mną.
<laughs>
Uwaga.
Czy idę sprawdzić, czy...
Spokojnie, tylko to
Oślepiona.
Dlaczego, dlaczego, czemu jestem kurwa oślepiona?
<laughs> Nie patrzę się na flashbanga.
Pomoc!
Zajmiecie tam...
Ja tylko na haku wiszę.
Albo dobra, idę, nie, idę, idę, idę.
Go nie, wiem gdzie jest heks, w toaletach obok, e, obok Melanie.
Okej.
Dobra.
Ty, bo ja mam Infinity Loop, leci do was, leci do was.
O Jezu, czemu, czemu nie mogła mnie uderzyć?
Dzięki. Na mnie, na mnie, na mnie, oj.
Ej, main jest skręcony, dobra.
Ja mam mało survivalów. Jestem biedna.
Idzie, czekaj. U,
Spoko.
Zrobiła mnie?
uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Co jest?
Chodź, Elpek.
Dobra, palety jeszcze nie jaramy, bo możemy kółka zrobić.
Kto chce pomocy, zapraszam na maina, bo granat robię.
Możemy...
Idź, idź, idź.
Da, ona stawia trapa, luz.
Mam maina.
No chodź, chodź. Cię przy okazji wyleczę, a w czego ty tu sprzedam.
Gdzie tam dałeś trapa na swojego gena?
Tak, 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 tam jest mina.
Ta.
Dobra, zrobiłam, zrobiłam misję, panowie, kurwa, Tom zrobiony.
Bejt. Na siebie, na siebie, na siebie. <laughs> Co?
Przepraszam.
Czekaj, dwa.
<laughs>
Kurde, bo, bo dwa teleporty poszły. Eee.
W kiblu.
A kurde, akurat, akurat zbejtowałem tego mojego.
W kiblu.
Mam trapa?
Ej, a może wezwanie pielęgniarki ma?
Where ten trap?
Nie wiem, ale bejtuję na siebie.
Dobra.
Tepnęła się.
Czekaj, ja idę tak. Patrz, wyścig żółwi.
Nie idź, nie idźcie na wprost ode mnie. Nie, nie, nie. O właśnie. Nice.
Pizgła, pizgła! We framugę.
Chodź.
E, ta, trapa stawia, trapa.
Jezu, uważaj!
Mamy stąd?
Spokojnie.
Ciebie nie widziała. Biegnie cały czas za mną.
Ona jest na tyle przykra. Ja idę zdjąć tego trapa i zrobię jej.
Idziemy robić mojego gena?
Czekaj, czekaj.
No idę na jakiegoś gena, bo chcę pożyć.
<laughs> Jezu, ona zawału dostaje.
To ten za plecami możemy, ten żółty, co się świeci. Tylko tam jak chcesz.
Ona się tam zaraz spoci dosłownie.
Dziękuję.
Zgubiła.
A masz grubą dupę i mnie kurwa blokujesz jeszcze, nie?
<laughs> No talita, nie?
<laughs> Nie, Romero ma większą.
<laughs> Jezu, jestem potworem.
Jestem w kiblach.
Kolejna paleta na pysk.
Robię...
Ona się zmęczy zaraz. A, bo to jest trap. Na, na siebie.
Lecz, wyleczy... Ej, main ktoś jest? Mógłby przyjść w sumie.
Mhm, lepiej mi...
Panowie i panie.
E, o Jezu, e, ja się lupuję.
Na mainie to ona jest zaraz.
Nie, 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 ona z biblioteki, ona z biblioteki.
Co?
O.
Ej, stój! Ty, Wika.
A, sorry. Pierdolta jestem trochę, więc nie widzę i nie
No, widzę.
<laughs>
słyszę innych, nie?
<laughs>
<laughs>
Zgubiła.
Idzie do mnie, wraca!
Besties!
Imiennicy, nie?
Wracać!
Hmm.
Będziemy grać grubo typ dupnymi, nie? Jeszcze.
Grubo dupnymi, no. Bierz drugą talitę.
Jesteśmy besties teraz. No. Z tym samym skinem i wszystkim.
No i imiennicy grają we dwóch.
E, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. Biblioteka.
Bierz jeszcze Hadona.
Oczy. To ich pierdolimy, nie uciekamy we dwójkę.
Tak.
<laughs> O, wygnoję.
Dobra, chodź. Gdzie ty jesteś już? Już, już cię nie ma.
Zgubiła.
<laughs>
<laughs> No bo to...
<laughs> Jezu, Elpiak biegnie. Czekaj, Elpiak, ja mam flashbanga.
No bo tu jest... Nie! O matko! Czemu on jest zawsze w kiblu?
Co się dzieje?
On ma zawsze trapa w kiblu, to jest przerażające.
<laughs> Dobrze, lecisz dalej. O kurna.
O!
A, a mi ciśnienie skacze.
Ładnie.
Flashbang save.
Wylecz mnie, wylecz mnie.
Robię w kiblu kolejny.
On jest ślepa, nie widzi genów.
Ona disconnectowanie.
No już nie podniesie,
Co wy
Do mnie, do mnie, do mnie.
nie doniesie nigdzie.
macie z tymi flashbangami?
Na mnie, na mnie, na mnie. Copy gen.
Kurde.
<laughs>
Kończymy to, leczymy się, idziemy? Czy...
To, to, to.
Dobra.
Na siebie.
Ja się, ej, ja się stąd nie ruszę, bo mnie nikt tu nie doniesie.
Ono już się tepać nie chce.
Ej, biegnij coś po mnie.
Nie zauważyłam tego, przepraszam.
Podnoś. Albo nie.
Nie, za daleko.
No nie podnoszę teraz, no!
Nie!
Ej, ja stąd się, od, ja się odczołguję stąd, to mnie nie, nie doniesie znowu.
Bliet!
Czekaj, czekaj, czekaj!
No prawie się wyszamotałam. Przepraszam.
No, dobra, na siebie biorę. Kręć gena w łazienkach, bo on jest na, na końcu.
Starałam.
Jak kręci gena, ja leżę.
A Boże, bo tego nie podniosłeś!
No!
No.
Ja
No ja go
<laughs>
pier...
podniosłam i upadłam.
Nie, no przecież się nie da nic zrobić, paleta idę. Ja tak nie idę. Was, flashbang.
Nie, za... za...
Nic nie widzę, dzięki. <laughs>
<laughs> Proszę. To moja specjalność.
To jest jakaś wasza taktyka, że się oślepiacie?
Tak.
Tak.
A, dobra.
No.
Żebym Ksawerego nie widział, jaki paskudny jest. Ej, nie doniesie mnie.
<laughs>
O Jezu.
Ty paskud, gdzie jesteś?
No, kręcę gena!
Gdzie?
No w łazienkach przy bibliotece.
Ło! Ej, bo się Sean zrespił. O Jezus, znowu.
No spokojnie się to nie tepnie przecież. No.
Otwieram bramę.
Którą? Chyba wiem nawet.
Nie wiem.
Dobra, ja biegnę po Elpiaka.
Ja, idź do twojej strony, tam gdzie ktoś biegnie.
Widzę, widzę. Klimek, którą otwierasz?
Ja, ja... Y, nie wiem. W szpitalu.
Kurna, nie tą, nie tą!
W szpitalu.
Klimek, ja nie dobiegnę zaraz.
Ja nie przyjdę. Mogę się, mogę wyjść, żeby Elpiak się zerwał.
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, to, to uciekaj, uciekaj.
Ucieknijcie, to mi właśnie musi zerwać.
Dobra. Jeden z imienników ucieknie. <laughs>
Zrywaj.
O, mogę iść tam, dobra?
Jej!
Dobra, zrywaj. No kur.
Nie! Nieudany gambling.
Sieroto.
<laughs> Ja tam szczęśliwy jestem z tego meczu.
No, wafel żygowi, nie chodź tu.
Ale mnie próbuje go, próbował gonić.
No idę.
Jednocześnie... Kur...
Gdzie, gdzieś na blaszaka biegnie. A, bo wrócił.
Siejucha.
Kindle, a zdążyłem.
No za mną.
Eee, le, no, nie, nie będzie robić cofek. Bruk.
Cały czas za mną?
Ale e, nie, goni się sam ze sobą, nie wiem, co on robi. Ty, co on robi? On jest jakiś nafurany.
Ej, czekajcie na chwilę. Do tyłu.
Na moich oczach on się kręci sam ze sobą. Jest potężnie posrany.
A czy ja zostawiałem ślady, jak walnąłem szybko i cicho przez okno?
E, nie no, zostawiasz na luzie, bo to powoduje inny perk. Idzie tu.
Ja pizgam.
Ja już jest.
Idę.
Świetnie.
A mi się lift nie odnowił.
Jak coś myjnie, no to...
Maina kręcisz elpiak?
Co, co tam?
To idę ci na pompę. Ci wyleczę przy okazji.
Lift mi się odnowił. No i sik.
Chodźcie, heal na... Jeszcze cię.
Na razie kręć, na razie kręć, na razie kręć, na razie kręć.
Zostawił.
No, no spokojnie, na razie kręć. Idę na mi leczyć.
Ale jak on ciebie hitnął, co nie? Ja nie wiem, czy on Dark Devotion nie ma.
Ta, ta, ta. Idzie chyba tu. Idź, Wiktor! Wiktor!
Popieściło go trochę. <laughs> Hahaha, doktora popieścił.
A, idzie tu.
Nie goni mnie.
Kur...
Serwer jest tak...
Spis jest, no. Chodź.
Nadal goni.
O, dzięki.
Kurna.
Szak był skręcony, czy nie?
Jezu, żebym ja wiedział cokolwiek, co tu jest skręcone.
Nie, chyba.
Szak nie był chyba.
A chodź do tego szaka, wafel.
Idę.
Ty, ale on gdzieś tu kutawani.
Nie no, mnie goni. Jestem przy mainie.
Aha. Kurna. No to to wbiegł.
<laughs> Dostał kolejną paletą na łeb.
A jest mina na szaku? Czy to o co chodzi?
E, a nie wiem.
Czym ten się świeci?
A nie do mnie pytanie. Zostawił.
Elpiak?
E, na środ...
Idę po randoma.
Do blaszaka biegnę, do
Idę po randoma.
Kur...
blaszaka biegnę. Do szafki właśnie.
Biegnij, biegnij, chodź. Chodź, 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 nasza, chodź.
Nie, nie możesz sięgnąć. Ja nie wiem, czy on innego szoku nie ma.
Kurde, wiedział skubaniec.
Mo nie no, mogłeś poczekać, bo on się odsunął, było widać.
<laughs> Nie dał się drugi raz. Ta, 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 odsunął się, ale...
Jakby, jakby zostawił to...
Ja za ciebie hita przyjmę, o ile
Ja...
Dobra.
się uda.
Ja biegnę w sumie na mały domek.
Tu nie, tu, tu nie ma palet, jak co.
Bo...
Tam na górze też.
Nie szkodzi. Ja wracam na szaka.
E, za, target zmienił.
Yy, domek, domek, domek.
O kurna.
E, oberwali w...
Al...
Dobra.
Alpiak? Leczysz gdzieś?
E, on mnie trochę ciśnie, ale trudno powiedzieć, co on robi dokładnie.
Myślałem, że, że ktoś hita, ale dobra.
Nie chodź tutaj, przed, przed blaszaka jest...
Ten się healuje self-carem.
On idzie, idzie, idzie. O.
On jest psychopatą. Dobra, ja się z szafką wyleczę od razu.
No i na król wydarłeś japę.
Zamknij ryj. Leczę się. Znaczy...
E, leci na mnie blaszak.
Nie pomogę tam już.
Jedna osoba musi kręcić.
No my się aktualnie tam leczymy. Oj. Dobra.
Chodź, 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 robimy tego tu. A ja zaraz mam minę, chodź.
Ty zarąbany cwe... Fejkowa sylwetka mnie strollowała.
On się zregresował do zera już. Nie, nie do zera, ale
Oj.
Wszystkie są na zero.
bardzo się zregresował.
E, a, tam jest gen, dobra.
E, rano musi z nami, dobra.
No, on was chyba widzi.
Widzi, widzi, ale i tak jest skupiony chyba na tobie, ta, ta, ta.
Ja, nie lubi.
Ja tu minę wam daję. Czy ogólnie daję. O.
Dobra, ja zawsze zapominam o tym skillcheckach od doktora.
Overcharge.
Co?
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś, kurna.
Oceniec, jak wyczekiwał do końca.
Jaka to jest
Ja...
Dobra, ale ograne, git, mi tam pasuje.
spocona menda.
Blaszak będę otwierać.
Właśnie ja idę do bloczeka. Też.
Mi się podoba, ja wam do gena dokręciłem, więc G.
Tyle, żebyśmy bramę otworzyli.
Żeby w ogóle otworzyć.
On ma trochę długiego szoka, ale trochę, więc nie wiem, może to jest brązowy. Może nie rozróżniam odległości. To jest bardziej w sumie prawdopodobne chociaż. Nikt ten idiota ci nie blokuje w tej bramie.
Ale czy ty możesz nie blokować?
No.
Dobra.
No.
Wow, debug.
I...
Dobrze.
O, Deathbound, Deathbound.
Ta, ta, ta. On adapter robi.
O Boże.
A co to robi?
Nie, nie słyszymy terroru.
Klip daję.
That's why.
Co ty kurwa robisz? Ty się dobrze czujesz?
Robię gena na dole.
Sorry, biegłeś do maina, czy nie?
E, lupuję się na Deathzone.
Znaczy do nie?
Jestem na mainie, ale ja tu nic nie zrobię. Chciałbym.
Yy, to obiegaj wokół maina, jestem wokół maina.
A typo ma speed hack.
Jak dasz radę?
Typo ma downa. No, do blaszaka biegnę.
Chyba damy radę, nie?
A bardziej w kierunku.
Nie!
Dziękuję.
Dobra, lecimy.
No teraz krzyczycie.
Tam nie ma O
Cholerny
Jestem na maina
kur...
B.
Chodź tu robić gena ktoś.
E, main?
No już idę, bo ja tu byłam nawet.
O.
A widzę jak ten, jak sobie stoi ładnie, głową w kant trafił.
Dobra, teraz się nie zbejtował. Lecę na dół.
No dużo nie poszło, bo mało haków było, ale zawsze coś.
E, mnie goni.
Tak po co jak będziemy cię przestał gonić?
Na górę, na górę, na górę, na górę. Portalem polazłem. Ja mu lupę robię.
Widzę go.
Ktoś tu biegnie jakiegoś siaka palić czy coś.
Ja mu lupę portalami robię. Nie, zgubił. Leci do tego gena na górze.
Idzie, idzie, te, idzie do tam, tam koło portalu.
Widzę.
A, ktoś?
Leci tu.
Wszedł na dół, wszedł na dół.
Idzie tu?
Nie.
Idzie, no gdzie no Elpiak?
Na chuj. No dlatego mówię.
Gdzieś jest.
No bo nie wiem, jak ja mam po prostu ciężko teraz ocenić. Stałem na koło haka.
Spoko, ja tu siedzę.
Nie no, luz, Łukasz, to akurat prawda, że ciężko luz.
Pójdzie kropnąć gena, czy nie?
No kur... Ty masz wucha?
Y, Gdzie ty jesteś, Wika?
Ciekawe.
Bo e, on gra jakby widział. To tak przez ścianę. Ta! Jakby widział przez ścianę, centralnie
No właśnie.
Chodź tutaj bardziej.
celuje.
O, dobra.
Nie chcę skopać gena. Schodzę na dół.
Krzyczysz z wrażenia?
Dobra, gana trzeba dopiąć.
Kur, ty też.
O, ja też.
Na dół.
Już tu.
Cały czas.
Dobra. Wracajcie do tego gena.
Jesteście zatrważający, dlatego tak krzyczę.
<laughs> Się. Powiedz, jakby przestał gonić.
Zostawił.
On tu przyjdzie.
On tu stoi.
Aha. To git.
Peska, bo...
Kampi. E, zrobił tego. Okres wokół mnie.
Ej, to
Nie, jednak nie.
Na mnie.
dobra, otwieramy bramę na o...
Nie, na, na, w chuja wali.
O, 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 otworzymy stówę i idziemy w, we trójkę tam.
Nie, ja już tu jestem.
Czy czekaj tu nasz... Nie, dobra, nie idę.
Nie no, bo i tak trzeba przyjmować inny.
Uciekajcie!
Nie, chodźcie.
Lepiej wam że uciekać.
Na siebie.
To jest góra.
E, ma dłuższy szlaczek chyba. Możliwe.
Akustyk?
Okej. Dziękuję.
Proszę.
Kurna. Mogłem przyjmować od razu. A nie jak debil się czaję pod tą bramę.
Wow!
Uwaga, granat.
Dobrze, że ostrzegłeś.
Zasłużony.
Hm.
Nie, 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 nie. Dobra. <laughs>
<laughs>
Dziękuję.
Luzik, luzik. Tak, uciekajcie, uciekajcie, tu ratunek leci pełną parą.
Fajnie się minęliśmy.
No.